Siemano.
Siemanko, cześć.
<laughs>
Słuchaj, gotowanie to wyzwanie, a ja przygotowałem dzisiaj dla Ciebie kulinarne wyzwanie i mogę się założyć, że nie będzie łatwo.
No dobra, najważniejsze, że w dobrym towarzystwie.
Wieprzowina od wielu lat bryluje na polskim stole, a ja chciałbym, żebyś mi przygotowała taki typowy polski obiad, czyli kotlety mielone z buraczkami i ziemniaczkami.
Okej, coś mam w głowie, ale musisz mi pomóc.
Nie ma problemu.
To może na początek przydzielę Tobie zadanie. Wstaw oto ziemniaki, aby mogły się ugotować, a potem zrobimy puree.
No tak. Ważnym elementem polskiego obiadu są ziemniaki, ale najważniejszym...
Tak, oczywiście. <laughs> Ale najważniejszym jest polska wieprzowina. Ja wybrałam wieprzowinę w kawałku, ponieważ była ona zapakowana próżniowo. Dzięki temu jest ona higieniczna, mam datę ważności oraz wiem, skąd ona pochodzi. Swoje kotlety doprawię świeżymi ziołami i opiekę je, dzięki temu będą bardziej fit.
Super, kapitalny pomysł. Powiedz mi, ziemniaki po prostu kroję na mniejsze kawałki i do solonego wrzątku?
Tak, myślę, że jak pokroimy na mniejsze kawałki, szybciej nam się ugotują i będziemy mieć gotowe puree. Ja doprawiam.
Taka wielkość?
Okej. Dobra, ja doprawiam, dodałam szczypiorek, dodaję imbir, czosnek.
Mhm. Czyli jakby skracasz czas też obróbki termicznej, dodając posiekane lub rozdrobnione składniki.
Dokładnie, taki też imbir czy czosnek daje nam lepszy aromat tego mięsa. Dodaję też wcześniej namoczoną bułkę, myślę, że to każdy zna już ten patent. Oprócz tego daję jedno jajko. Doprawiam pieprzem i solą. Tej soli nie żałujemy. Na koniec posiekam odrobinę świeżych ziół. Ważne, żeby to było dosyć drobne, dzięki czemu te kawałki nie będą tak wyczuwalne.
O, zobacz, tutaj została jeszcze musztarda. Rozumiem, że ona ma wylądować tutaj.
Dokładnie, będzie takim elementem zakończenia.
Jaka to jest musztarda? Jakaś łagodniejsza, ostrzejsza?
W zasadzie co kto lubi. Ja wybrałam tutaj łagodniejszą ze względu na pieprz, ale jeżeli ktoś lubi takie mielone, ostrzejsze, może tak naprawdę dać nawet z kawałkami gorczycy.
Super. I co teraz?
Dobrze. Ulubiony moment, mieszam.
Dłońmi, a ty może zajmij się buraczkami. One są już zrobione na parze, dzięki temu mają więcej wartości odżywczych. Pokrój je w kostkę albo w paseczki, jak...
Super. Czyli tak inaczej troszeczkę, bo tradycyjnie ścieramy na tarce, a te będą pokrojone w kosteczkę.
Tak. Dokładnie. Zazwyczaj takie tradycyjne buraczki są z jabłkiem, z masełkiem, czasem jeszcze jest dodana zasmażka.
O, niektórzy na smalczyku nawet robią.
O, też brzmi dobrze. A my zrobimy takie na parze, dzięki temu one zachowają swój smak. Dodamy trochę oliwy, sok z cytryny, sól, pieprz i też naprawdę będą fajnym i zdrowym dodatkiem. Dobra, mięso już jest doprawione. Idę po blaszę, żeby uformować nasze kotlety i zaraz wsadzam je do piekarnika.
A ja zajmę się burakami. Najpierw pokroję je w plastry i zapytam się kierowniczki,
Bardzo ładne.
jaka to ma być kostka? Zaraz, zaraz, czekaj, czekaj, bo plastry są.
Słuchaj, wiesz, że u nas w domu nigdy nie było jakichś takich idealnych przepisów zdradzanych, każdy i tak swój interpretował, więc powiem Ci tak, zaszalej. Ja wezmę się za formowanie naszych kotletów.
Okej.
Zwilżyłam sobie ręce. Biorę porcję taką mniej więcej jak moja dłoń, oczywiście każdy ma.
Ja jednak wolę skonsultować. Taka?
Zgadzam się.
Super.
Pełen akcept. Nasze kotlety ściskam, przerzucam i takiej wielkości kładę na papier do pieczenia. Formuję kolejnego kotlecika. Mocno dociskam, aby całe powietrze wyszło z mięsa. I formuję prawa, lewa, prawa, lewa, dociskam i takiego kotlecika mogę kłaść na papier do pieczenia. Postaram się jeszcze zmieścić tutaj ze dwa.
Myślę, że ważne tutaj, co mogę dodać od siebie, żeby te kotlety również były podobnej wielkości, prawda? Bo podobny czas pieczenia, podobna temperatura. Jeżeli kotlety będą się znacząco od siebie różnić, po prostu w różnych momentach będą gotowe. Dlatego fajnie, że się porcjowała. Ja myślę tak mniej więcej po 120 gramów na porcję.
Moje kotlety są już gotowe, wstawiam do piekarnika.
Słuchajcie, o to nam też chodzi w tej wysokiej temperaturze, żeby ten proces był jak najszybszy, żeby zamknąć soki komórkowe w środku tych kotletów. Dlatego wysoka temperatura i względnie krótki czas pieczenia.
Widzę, że świetnie poszły Ci buraczki, zatem ja zabiorę się za puree. O, przepraszam pana. Tak jak wspominałam o burakach, że zamiast masełka damy oliwy, do tego dodamy kolendrę, czyli świeże zioła, sól i pieprz, to do ziemniaków zamiast masła i tej śmietany dodamy odrobinę jogurtu i ubijemy.
A, tak, chcesz nas odchudzić. Cwaniara.
Musisz mi jeszcze przypomnieć, co dajemy do buraczków, bo już mam pokrojone.
Sól, pieprz, sok z cytryny oraz troszeczkę kolendry. Nie wiem, czy czujesz już z tyłu ten zapach.
Kotlety, masz na myśli?
Dokładnie.
Czuję zapach takiego skarmelizowanego mięsa. Imbir, czosnek, do tego świeże zioła. Zapowiada się naprawdę smacznie.
Ok, przykrywam nasze ziemniaki, żeby nie ostygły i pójdę po nasze kotlety.
Super. A ja zajmę się buraczkami i tak jak mówiliśmy, będą to proste dodatki, ale one wspaniale zgrają się ze smakiem słodkawych buraczków. Dodam do nich sok z cytryny. Nie żałujcie soku z cytryny, pamiętajcie, że na początku mogą się wydawać te buraczki nawet trochę zakwaśne, ale buraki mają to do siebie, że ten nadmiar soku z cytryny po prostu wypiją i będą smakować perfekcyjnie. Kotlety wyglądają naprawdę fantastycznie, muszę Ci powiedzieć, zupełnie jak usmażone.
No i cieszę się, że Ci się podobają. Mam nadzieję, że przekonam Cię do mojej wersji, a ja idę po talerz.
Słuchajcie, sok z cytryny wylądował w buraczkach, teraz oliwa, koniecznie z pierwszego tłoczenia, ale może też być olej tłoczony na zimno, na przykład rzepakowy. Pieprz świeżo mielony, nie żałujemy, oraz duża szczypta soli. Jeżeli jesteście fanami słodkiego, to proponuję dodać jeszcze łyżeczkę miodu, ale nie jest to dodatek obowiązkowy.
Dokładnie. W takim razie jeszcze dodaj odrobinę świeżych ziół, a ja zajmę się nakładem.
A, kolendra, kolendra, tak?
<laughs> Dokładnie. Wiesz, że jestem największą fanką kolendry.
No ale u nas w rodzinie generalnie kolendra to jest wielka gwiazda na naszym kuroniowym stole, jeżeli mogę tak powiedzieć. Drobno posiekana kolendra, czy takie grubsze?
Tak, poproszę drobno. Ok, formujemy.
Z łodyżkami czy same liście?
Może być z łodyżkami. Dobrze, ziemniaki mamy nałożone. Teraz nasz bohater.
Kotlecik mielony, ale pieczony.
Dokładnie. Dwie sztuki? Jedna, dwie, trzy.
Jak najbardziej. Dwie poproszę.
Dobrze. I do tego drugi kotlecik dla pana.
Dziękuję bardzo. Ja już mieszam buraczki, bo jestem tutaj trochę w tyle.
Ja, że jestem miłośniczką ziół, udekoruję troszeczkę, żeby było zielono. I czekam na buraczki.
Fantastico. Zobacz, jak to zupełnie inaczej teraz wygląda. Niby to samo, niby tradycyjny niedzielny obiad, ale jednak coś innego.
O, i jeszcze super. Duża ilość warzyw, ziemniaczki, polska wieprzowina w dobrym towarzystwie. Zgadzasz się na taki obiad?
Tak jest. Pewne jest jedno. Polskie mięso.